Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj pokażemy Państwu Volvo S60 z 2015 roku, które jest uszkodzone niegroźnie przodem, bardzo brudne w środku. Zobaczcie sami. Szkoda jest niegroźna. Będziemy wymieniać dwa reflektory, maskę, komplet chłodnic jest cały nieuszkodzony, silnik 2,5. Lakierować będziemy maskę, błotniki 2 i zderzak przedni. Tak naprawdę auto jest w pełni sprawne, palące, jeżdżące, jeździmy po placu. Przyjechało do nas po prostu bardzo brudne. Ktoś o samochód nie dbał. No jak większość osób w Stanach. Zobaczcie sami, jak to wygląda. Tutaj już próbowaliśmy trochę czyścić, ale jest to żmudna robota. Fotel jest rozerwany, będziemy wymieniać piankę, oddawać fotel do szewca, żeby zszył to tak, żeby śladu nie było. Żadna kurtyna, żadna poduszka, nic nie jest wystrzelone. Auto jest z opcji z szyberdachem. Pas jest dobry. Tak się auto prezentuje. Z tyłu też jest brudne. Ktoś, nie wiem, musiał jeździć w czarnych dżinsach. Cała rodzina.
Lampy, LEDy. Sporo części się znajduje w kufrze, też sporo zdemontowaliśmy. Zdjęliśmy, rozebraliśmy trochę ten przód. Wersja S60 T5, 4 buty, AWD, lampy LEDowe. Auto dojechało do nas w bardzo opłakanym stanie, ale sami Państwo zobaczcie, jak będzie wyglądało i jak będzie wyjeżdżało od nas. Damy z siebie wszystko, aby klient był zadowolony. Wysprzątamy cały środek, naprawimy przód, auto będzie w bardzo ładnym stanie. A jeżeli Ty chcesz kupić takie Volvo z USA, wszystkie informacje na mój temat znajdziesz w opisie pod filmikiem, a ja pomogę Ci w realizacji Twojego celu. Filmik się podobał, daj łapkę w górę, subskrybuj kanał. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak te wszystkie auta będą wyglądały po naprawie, subskrybujcie kanał. Do następnego.